Wszyscy razem w Media Expert. Tu promocji teraz więcej. Kup na stronie albo w sklepie. W Media Expert jest najlepiej.
Nawet 80% taniej. Black Weeks w Media Expert. Telewizory, smartfony, laptopy, AGD w super niskich cenach.
Wszyscy razem w Media Expert.
Tato, kiedy wrócisz?
Wiedziałem, że pobyt w szpitalu i operacja to nie bajka, że będę osłabiony i mogę nie jeść jak zwykle. Ale nie wiedziałem, że będę potrzebował wsparcia i że NutriDrink Protein może być dla mnie.
Bez żywienia nie ma leczenia. Włącz zalecony przez lekarza NutriDrink Protein z witaminami i składnikami mineralnymi. Żywienie medyczne z największą ilością białka w najmniejszej objętości. Odżywia, przez co wzmacnia przed, w trakcie i po szpitalu. NutriDrink Protein numer 1 w rekomendacji lekarzy.
Odkrycie Milka. Idealna puszystość i aż 3 warstwy delikatnej czekolady. Tak czekoladowo, czekoladowo, czekoladowy. Potrójna przyjemność, potrójna delikatność. Spróbuj Milka Choco Croissant.
A co szanowne panie jedzą z ketchupem?
Panie, ketchup? To tylko jak wnuczek przyniesie.
A może pierożki?
A pierożki to z zasmażką, cebulką i masełkiem.
A gołąbeczki?
Do przegadania. Do przegadania.
A może jest coś, czego panie nie próbowały i chciałyby zjeść z ketchupem?
Kepsa!
O, brawo! Wszystko z Kotlinem smakuje lepiej. A wy co jecie z ketchupem? Zobaczcie moje reakcje na wasze odpowiedzi na stronie ketchupy.pl.
Fajny ten wózek.
Nie ma nic lepszego niż odrobina delikatności. Milka Choco Brownie z najdelikatniejszej czekolady z alpejskiego mleka.
Czujesz ten klimat? La Dolce Vita. Ty znasz włoski? Obiad! Ja tu czekam! I po włoskim. Si. Szybciej do kuchni! Feliciana czeka! Wchodzę w to po włosku.
Chrupiące brzegi, pyszne dodatki, cienkie ciasto z zakwasem.
Pizza salame chorizo. Wy wszyscy mówicie po włosku? Spróbuj, to też zaczniesz. Feliciana, mówiłam.
Feliciana, pizza, która tworzy włoski klimat.
Pysznie baw się jedzeniem. Swobodnie rozmawiaj przy posiłku. Bezkarnie podjadaj. Nowość, gęsty i kremowy majonez Pudliszki. Pysznie baw się jedzeniem.
Co ci żona powiedziała przed wejściem do studia?
Bez miliona nie wracaj.
Nie odpowiedziałabym na to pytanie.
A mąż musi.
Milionerzy od poniedziałku do czwartku o 19:55 w Polsacie.
Ogórki zakiszone, diamenty oszlifowane, samochody gotowe, skrzynki zapakowane. 2 miliony. Jestem gotowy na nowy sezon. Nowe odcinki Awantury o kasę tylko w Polsacie.
W sobotę i niedzielę o 17:30.
Jak tam, drodzy Państwo, pokaz
Dziadek, jesteś głodny?
Głodny? Ja nigdy nie jestem głodny.
Na pewno?
Na pewno to Kopernik nie żyje.
A z czym ci wziąć super combo?
Przecież, że z jalapeno i McNuggets.
No przecież, bo teraz w Super Combo możesz wziąć albo dwa burgery, albo burgera i McNuggets. Do tego średnie frytki i średni napój. Wszystko za 19 zł.
Tak mnie znają. A ketchup gdzie?
Czujesz ten klimat? La Dolce Vita. Ty znasz włoski? Obiad! Ja tu czekam! I po włoskim. Si. Szybciej do kuchni, Feliciana czeka! Wchodzę w to po włosku.
Chrupiące brzegi, pyszne dodatki, cienkie ciasto z zakwasem.
Pizza salame chorizo. Wy wszyscy mówicie po włosku? Spróbuj, to też zaczniesz. Feliciana, mówiłam.
Feliciana, pizza, która tworzy włoski klimat.
Kategoria telekomunikacja. Rozpoczynam licytację i słucham Państwa.
Zieloni 1000.
Żółci 4500.
Niebiescy 8700. Mistrzowie milion!
Mistrzowie milion! I to chyba zamyka licytację. Plusz daje aż 1 000 000 gigabajtów w ofercie na kartę. Teraz w Plusz masz 1 000 000 gigabajtów w ofercie na kartę.
Halo?
Cześć kochanie, tu mama.
Hej.
Jak wycieczka?
Jest okej.
Mówi, że atmosfera jest świetna. A jak twoi koledzy?
Spoko.
Ma wielu przyjaciół. Zaglądałeś już do plecaka? Wpakowałam ci Kinder Delice.
Widziałem, dzięki mamusiu.
Powiedział, że nas kocha. Puszysty biszkopt z mlecznym nadzieniem w chrupiącej kakaowej polewie. Kinder Delice. Kiedy dzieci tak szybko dorastają.
Kto dzwonił? A, kolega.